No to dzień dobry, misiaczki, w ten piękny dzień. Dzisiaj jest ostatni dzień, który spędzamy w Dar es Salaam. E, niedługo ciśniemy do, e, na Zanzibar, więc chciałbym wam pokazać w ogóle, co mieliśmy do użytku, a z czego nie używaliśmy, bo byliśmy zajęci. Mieliśmy siłownię tutaj w tym miejscu, gdzie wynaj- robiliśmy sobie tam, wynajmowaliśmy Airbnb. No i co? No i basenik. Patrzcie w ogóle na ten, na ten luksus, moi drodzy. Patrzcie tutaj, jak sobie można fajnie popływać. Także ja wczoraj robiłem mocną pompę pleców, więc dzisiaj w sumie robię sobie trochę luzu. Eee, więc no co, no idę sobie popływać. Kilka długości, trochę relaksu i, i elo, nie? No i co, moi drodzy, pobajowane, pobajowano, no i tak chyba wyszło, że jednak spóźniliśmy się na, na prom. No ale zobaczymy, no ciśniemy, już zapakowani. E, no i najwyżej będziemy czekać do godziny szesnastej, na Zanzi będziemy wieczorem. No więc wszystko się okaże za chwilę, jak tam dojdziemy. Mamy jeszcze jakiś kilometr z buta, więc no ciśniemy, ciśniemy cały czas. Wow, no i zdążyliśmy, zdążyliśmy na, na łódkę, na łódkę, więc ciśniemy trochę, tutaj jest opóźnienie dwadzieścia minut na nasze szczęście, więc, więc nie ma co, trochę wieje wiatr i zaraz zobaczymy, jak łódka wygląda w środku i, i tyle. Także, także pięknie, także pięknie jest. Zdążyliśmy.
Nie wiem, jakim cudem, ale
Mimo naszego spóźnialstwa, naszego lenistwa. O, płyniemy. Prawie, że na ostatnią chwilę zdążyliśmy. Na szczęście nasze, mówię, było opóźnienie. Trochę się zgrzaliśmy, gościu też z tego sprzedaży biletów. No nieźle tam, tam lecieli. Zapłaciliśmy trochę więcej, bo zapłaciliśmy w szylingach. No ale no mamy dwie godziny dłużej na Zanzibarze, nie? Także było to na pewno...
bezcenne.
Tak, to były bezcenne, bezcenne dwie godziny. E, więc cieszy mnie to bardzo. Płyniemy aktualnie sobie co? Łódeczką, która będzie najszybciej płynęła, chyba czterdzieści węzłów. E, nie wiem nawet, co to znaczy, <laughs> ale tak wam powiedziałem. No i co? No i dookoła wygląda tak, można sobie kupić jakieś tam żarcie, można sobie wyjrzeć przez okno, no i tyle z atrakcji z płynięcia łódką. Wow, dojechaliśmy, dopłynęliśmy. Takim wariatem. Było szybko, ale naprawdę nie wiem, co gorsze, te dwadzieścia godzin w ciężarówce, czy półtorej godziny na tej łódce. Tak, mam chorobę morską. O, i sobie idziemy, patrzcie, takim katamarankiem płynęliśmy. No i idą ludzie. Powolutku coś tu się dzieje. No zapowiada się ciekawie, widać, że trochę inaczej, te budowle wyglądają inaczej. No ale to za chwilę będziemy sobie gadać, musimy sobie gdzieś siąść i muszę sprawdzić, co w ogóle dzisiaj robimy, gdzie idziemy, w którą stronę zmierzamy, po co i dlaczego. No i tyle, no, zobaczymy.
No to jesteśmy właśnie w całym Stone Town, w mieście portowym, z którego staramy się tak naprawdę uciec. W sensie wylecieć już gdzieś powolutku w stronę Jambiani, do którego się, e, do którego się kierujemy. Bo tam w sumie wyszło tak fajnie, że dostaliśmy zaproszenie, a tak naprawdę, no w sumie nazwijmy to zaproszeniem. Więc jedziemy tam na trzy cztery noce, zobaczymy, co w okolicy możemy zobaczyć. Tymczasem przechodzimy sobie przez takie w sumie wąskie uliczki targowe. Dosyć lokalny klimat, chociaż minęliśmy jakieś tam chyba trzy białe dziewczyny. No i z tego, co tak wiecie, już się nałaziłem po tych targach, tak faktycznie na Zanzibarze to wygląda troszeczkę inaczej, ze względu na, na to budownictwo. No, z tego co wiem, to tak naprawdę Zanzibar jest o wiele bardziej jakby muzułmański, w sumie to jest praktycznie sto procent e, muzułmanów tutaj. No ale o tym myślę, że jeszcze będziemy gadać za chwilę. Tymczasem sobie idziemy i pewnie będziemy szukać jakiegoś miejsca, żeby się napić może jakiejś kawki, może jakiejś zimnej wody, może zjeść jakiegoś owoca. O, i tam w ogóle jak fajnie wygląda. Widzicie, targ tutaj ogólnie taka trochę, no nie najgorsza droga w sumie, no ale taka, a nie inna. Takie rozwalone budynki, a tam w tle widzę szklane jakieś tam centrum handlowe. Grubo. <laughs>
Osemero, Jane mame
No i idziemy sobie cały czas w stronę, nazwijmy to wylotówki z tego miasteczka, ze Stone Town. No ale jak idziemy, idziemy, końca nie widać, takich, takiego wiecie miejsca, żeby faktycznie można coś złapać, jakieś prywatne auto. Bardzo dużo busów się tu kręci i, i, i taksówek.
Więc no tego na razie nie chcemy. No w, ostatecz- w ostateczności sobie staniemy gdzieś po prostu i, i, i złapiemy busa. Dzisiaj kierujemy się do Paje. E, to jest takie, nazwijmy to, większe miasto, którego po prostu będziemy na jutro uderzać do Jambiani. Więc, więc zobaczymy w sumie, jak to wszystko wyjdzie. No mówię, mamy tam jakieś czterdzieści kilometrów. No ale widzę to taki trochę inny klimat niż, niż w Tanzanii tutaj na Zanzi, nie? No nie wiem, czy też jakby z tych ujęć, co wam pokazuję, czy zwróciliście na to uwagę. No, ale jakoś tak troszeczkę inaczej jest. No to co, moi drodzy, stwierdziliśmy, że co, że jedziemy sobie busem.
To jedziemy autobusem.
No, przeszliśmy się kawałek, tak naprawdę ten spacer był fajny, bo zobaczyliśmy sobie kawałek gdzieś tam mieścinki, kawałek wiochy, troszeczkę tych różnic w sumie ja zauważyłem. Nie wiem, czy Wicia tak zauważyła, no trochę, tro, trochę inaczej, nie?
No, zupełnie inny klimacik jest, zupełnie inaczej.
Trochę, trochę inaczej jest.
Już nas tak nie atakują w sumie, jak w Dar es Salaam. Mam wrażenie, że trochę inaczej.
No to, no jesteśmy teraz na przystanku takim, nazwijmy to autobusowym na wiosce, więc tu atakują, no ale to jest zabawne, to nie jest takie, to nie jest takie nachalne, tak, to nie jest takie nachalne.
Nachalnie.
A stwierdziliśmy, że to pięćdziesiąt kilometrów już nie będziemy żydzić, bo jeden dolar kosztuje tak naprawdę za osobę, żeby to przejechać, ten dystans, który tam musimy sobie e, zrobić, więc totalnie na luzie, na... no,
Po prostu zlitował się nade mną.
no może troszeczkę tak, no ja bym się chętnie przeszedł, ale tak naprawdę nie robi mi to różnicy, mogę się przejechać. To nie jest tak, że ja za wszelką cenę coś robię, mówię, no nie ma, nie ma co w życiu robić rzeczy za wszelką cenę, a jak, a jak Wicie ma być bardziej i dłużej uśmiechnięta, to, to uśmiech Wici jest dla mnie tutaj najważniejszy. Dlatego, moi drodzy, co, no, no jedziemy sobie, mam orzeszki, kupiłem sobie, mówię, a będzie, będzie, będzie orzeszek, bo ja taki też jestem orzeszek ananasek i tutaj mam chipsy z, z manioku ogólnie, tak mówię, a, a zjemy sobie i mamy takie ala liczi.
I mamy też owoc.
No, jak ci ala liczi smakuje?
Przepyszne.
Spoko, pierwszy raz takie coś jadłaś, jesz, nie?
Słodziutkie, no pyszniutkie.
Spoko. No, więc jest słodziutkie takie, jakbym miał to porównać, to jest takie winogrono w sumie. Nie takie, takie winogronowo-wowone.
No, troszkę lepsze nawet.
A ty widzisz, ja na polskie winogrono to jednak polskie winogrono, dziewczyno. Prosto z Italii. <laughs> Co? Dobra.
Polskie winogrona prosto.
No to, moi drodzy, znaleźliśmy miejsce w końcu do spania. Witam w naszym łożu. Bo tu będziemy się legli, bo możemy, a legliśmy się tam, kawałek dalej, tak.
Leżeliśmy tam, ale przez pięć godzin chorągiewki hałasowały.
Bardzo Wici przeszkadzały chorągiewki.
Przemyślałam całe swoje życie.
To były straszne, ponure chorągiewki, które jaki dźwięk wydawały? Taki... <laughs> Taki... Bardziej taki...
Ale
Wiatr robił. Chorągiewki robiły pr, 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 pr. Więc stwierdziliśmy, że pójdziemy sobie tak no, no, z dwadzieścia metrów dalej
No i jak już tutaj sobie rozłożyliśmy taki kocyś specjalny zabrany z sa- samolotu linii tak, Katar, ręcznik, mamy dwa śpiwory.
Sprzątanko od razu było.
Ja sobie poduszkę będę robił z, z bluzy.
Mam jeszcze słuchawki, jakby świerszcze były za głośno.
Ja normalnie, tak, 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 bo świerszcze jeszcze tutaj tak ćwierkają.
W sumie mam wprawę w tym spanku na plaży.
Mówisz, jest sprawa?
Tak, już możemy tak codziennie.
No i pięknie jest, no. Ja ogólnie, moi drodzy, no średnio lubię spać na plaży z tego powodu, o, że piasek wszędzie wchodzi.
Ja jeszcze chciałam zaznaczyć, że tu cały czas ktoś przechodził albo jeździł, jeździł, jeździł skuterkiem.
Mam w buzi mam dużo piasku, dużo piasku w buzi. No tak dużo ludzi sobie chodziło, chociaż mnie ludzie aż tak nie przeszkadzają, niech se chodzą. No w końcu to plaża, no to niech se chodzą ludzie.
Nie, ja się ich trochę boję.
Ale w krzaczorach się lepiej śpi, bo tak piasek nie wchodzi. To jest taka moja opinia. Chyba wolę robala niż piasek.
Ja nie wolę.
Robal jest spoko. Co masz do robala, co? Odczep się od mojego robala!
No przepraszam.
No. Dobra, w takim razie tak to wygląda. Czekamy na wschód słońca tak naprawdę. Jest godzina trzecia w nocy. Wyglądam trochę jak Jezus.
Ja chciałam zaznaczyć, że tam jest Ocean Indyjski.
No, za nami jest ocean, to jest takiego wyporzonego oceanu. Ocean nie taki co by nie był. No, no i co, moi drodzy, no. Idziemy spać, a przynajmniej próbujemy. Ważne, że na początku fajnie było się popatrzeć na gwiazdki, a potem było tylko gorzej, prawda, Wicia?
Nie no, jest pięknie.
No i to najważniejsze, dobra. Koniec tego. Czekamy na wschód, moi drodzy. Czekamy, czekamy. No to co? Wstajemy.
Dzień dobry wszystkim z Zanzibaru.
Ło. Patrzcie na to. Wstajemy, wstajemy, a przed nami... O, taki widoczek. Mamy jakieś osiem kilometrów do celu w tamtą stronę, więc będzie marsz. Wow. Jak ci się podoba taki poranek?
Mogę się tak budzić codziennie.
No ale spać już niekoniecznie, co?
Podoba mi się. No, pierwsza połowa była ciężka, ale później było już tylko lepiej.
<laughs>
A później jeszcze piesek do nas dołączył.
No i tak wyglądało nasze obo- obozowisko już z góry. Jeszcze sobie chwilę poleżeliśmy. Słońce już wzeszło w taki piękny sposób. Jest już wysoko. A nie wiem, jak to zabrzmi, ale jest mi zimno. Naprawdę. Wiało całą noc. Także naprawdę wiało, wiało, wiało. Tak siu, siuj, siuj. Tak wiało ca- całą noc. I dopiero nad ranem przestało. Było... Tak wiało tym piachem po twarzy. Skrzypi mi między zębami piasek. Fajnie jest.
No i co? No i Wicia stwierdziła, że idzie się kąpać do morza. A ja się zastanawiam, bo wiem, że mamy jeszcze kawałek do przejścia. A jak będę miał mokre spodenki i będę mokry, to pewnie zakładam, że się obetrę. A jak się człowiek obetrze, to będzie marudny. A jak człowiek będzie marudny, o, to nie chcecie, żeby człowiek był marudny. <laughs>
No to co, popływane, ogarnięte, plecaki zarzucone na garba. Przed nami siedem kilometrów marszu po plaży, o wschodzie słońca, z piętnastokilowym obciążeniem. I sobie idziemy, idziemy. I człowiek taki, co by nie szedł. No i tak też szliśmy, szliśmy plażą, była skarpa, trzeba było wejść na drogę. I z przyzwyczajenia machnąłem po prostu ręką. No i jedziemy na pacę. <laughs> No. Stopa nie złapał. No i podjechaliśmy kawałeczek. Jesteśmy już w Jambiani, jesteśmy daleko Pilipili, słynnego Pilipili, e, gdzie pewnie odwiedzimy pewnie gdzieś tam te miejscówki. Tymczasem zatrzymaliśmy się na przystanku autobusowym. Jemy zupę z kozy, ale naprawdę powiem wam szczerze, że to jest jedna z lepszych zup, jakie jem. Ja sobie jeszcze wziąłem chapatis, a Wicia już zjadła sobie bułeczkę, taką tutaj e, domowej roboty. No, tu się wszystko tutaj gotuje, tu sobie jemy, można sobie wziąć tutaj limonkę, można wziąć sobie papryczkę, wrzucić do zupki. No i tak sobie zaczynamy. No też takim, no tak bardzo w moim stylu tutaj, nie? Takim lokalnym stylu podróżniczym. No i co, moi drodzy, my właśnie zatrzymaliśmy się w Pilipili, w jednym z Pilipili, e, słynnych hoteli Wojtka z Zanzibaru na śniadanie. A to z tego powodu, w ogóle patrzcie, jak to wygląda, to tylko z tego powodu jeden z widzów Tomek e, postanowił przepisać na mnie vouchery, żebyśmy mogli sobie z Wicią odpocząć. Więc mamy troszeczkę pieniążków, żeby sobie tutaj wydać. Tutaj patrzcie, taki jest hotelik. No dzisiaj tutaj nie śpimy. Będziemy spać tam dalej, wam zaraz pokażę. No ale mamy troszeczkę pieniążków do wydania na jedzonko. Więc będzie fajnie, masę nadrobimy. Wicia też będzie szczęśliwa, bo nie, nie będzie musiała jeść kozła. Ja tam już się przyzwyczaiłem do zupki z kozła, jest mi to bardzo, bardzo na rękę. Patrzcie, jak to wygląda tutaj. No i se łebeczki grają w piłkę. Słońce już tak fajnie idzie do góry, więc kolor wody zaczyna się robić naprawdę, naprawdę przyjemny. Tu się coś buduje na plaży, no jednak ten Zanzibar to jest taka miejscówka, gdzie, gdzie faktycznie jest dużo możliwości rozwoju. A jak ja się tutaj czułem, jedząc śniadanie wśród Polaków, idąc plażą, widząc samych białych, czułem się dziwnie. Nie chcę marudzić, to nie jest marudzenie, ale czuję się dziwnie. W sensie, biorąc pod uwagę to, że będziemy mieli naprawdę fajną chatę tutaj. Po raz kolejny fajna, e, fajne spanko. E, na pewno będziemy jadać no, w tych miejscach hotelowych, czyli takich bardziej turystycznych. E, traktuję to trochę jako survival, po tym co w sumie przeżyłem przez ostatnie półtorej miesiąca, do którego jakby standardu przywykłem w pewnym sensie, mimo że zmęczenie i tak dalej. No jestem ciekaw, jak, jak się odnajdę w takim stylu podróżowania, w stylu życia, kiedy tak naprawdę wszystko mam pod nosem i nie za bardzo muszę ogarniać i zapierdzielać po to, żeby się coś ogarnąć. No zobaczymy, no a ty widzicie, jak się czułaś wśród Polaków. W sensie taki...
No ja w ciągu trzech dni nie zdążyłam, wiesz, odwyknąć, więc dla mnie to jest...
No... No ale tak czy inaczej, no...
Ale znaczy, generalnie czułam się lepiej w Dar es Salaam, jakby mm, był klimat po prostu, czuć Afrykę.
Ale widziałaś kaba...
Tutaj już wszędzie wszyscy wkoło mówią po polsku, nawet Masaj do nas mówił po polsku.
No tak, tak.
Także jest turbo dziwnie.
No i moim zdaniem jeszcze jak tak właśnie szliśmy, to ten hotel tutaj totalnie nie pasuje, nie? Totalnie tutaj jakby nie pasuje. Ze względu na to, że jest postawiony praktycznie w samej, w samej wiosce, wiecie. Pokazywałem wam już nie jedną wioskę jakby tutaj e, tanzańską, wiecie jak te domy wyglądają, jak ludzie mieszkają.
Po drodze jedliśmy pyszną zupę z kozy, dzieci szły do szkoły, wychodziły z tych chat i nagle mamy takiego kolosa.
Tak. I nagle, <laughs> i, na, i nagle kolos, nie? No dziwnie to, bardzo dziwnie to wygląda co najmniej, nie? No, a tu se ziomeczek kurę, kurę myje.
Ale jest przepięknie, jest przepięknie. Przepiękna, zdrowa plaża.
Tak, no jest, no naturka jest cudowna, tak, naturka jest naprawdę cudowna. E, palmy robią robotę.
O, i tutaj właśnie taki klimacik mi się podoba. Ten domek, który wam teraz pokazuję. I to mi się podoba, nie? No, no nie wiem, no ja już mam takie nie, niezłe zboczenie. No ja nie wiecie, że ja nie jestem normalnym podróżnikiem, albo właśnie chyba jestem normalnym podróżnikiem, a nie, wiecie, hotelowym czy jakimś innym. No, no idziemy zobaczyć, gdzie będziemy mieszkać. No i Wicie znalazła sobie nowego kolegę. Twarda konwersacja o szkole. A zaczęło się niewinnie od żebrania o jedzenie.
Nie chciałbyś piłkę.
Piłkę by chciał.
Tak, do futbolu.
I co, będzie grał?
No nie lubi grać.
Lubi grać w piłkę do futbolu. I co, kupisz mu piłkę?
Może wrócę tutaj i przyniosę tam kiedyś.
Przyniesiesz mu piłkę?
Może.
Pięknie z twojej strony, masz złote serce, dziewczyna, normalnie.
Zobaczymy, zobaczymy. What do you live somewhere here? Over the beach?
<laughs> Piękna sprawa, czemu nie? Trzeba wspierać młodych sportowców. Nigdy nie wiadomo. <laughs> No świetna akcja ogólnie, mam, mam nadzieję, że nie zagłusza tutaj. E, dzieciaki tam pobiegły do, do taty, chyba tam, tam jest taka buda, tam siedzi tata, bo widzieli, że tutaj gadamy z, z dzieciaczkami. I pobiegli i przynieśli, przynieśli muszle, ale o dziwo
Uwielbiam te dzieciaki.
nie chcą nam jej sprzedać.
Radosne, twarde.
Radosne?
I sobie tu latają.
No, człowiek taki co by sobie nie latał.
I mają takie ładne pysie.
No jeśli chcesz takiego?
Słucham?
Zrobić ci murzynkę?
No nie, dziękuję.
<laughs> Znaczy wiesz co, nie ja, no możemy ci to załatwić, prawda, no.
To nie pora na dzieci.
<laughs> Ale jakie pyszy mają ładne.
No mają.
Dla takiego pysia dziewczyna.
Nie mogę tu przyjechać i popatrzeć, ale nie trzeba robić tutaj.
<laughs> No to co, Kotuła zaczyna wakacje. <laughs> Tego się naprawdę nie spodziewałem. Za nami jest miejscówka, gdzie śpimy. Miejscówka nazywa się Blue Waves. I ma taką, nie wiem, no jakoś tak jest troszeczkę inaczej niż w całym Pilipili. Czuję się tu w sumie spoko, recepcja była taka spoko. To recepcja, która była po prostu stolikiem na, na zewnątrz, to było naprawdę fajne. E, pomogę, Kilimandżaro, Tembea Pole Pole. Także jest, jest dobrze. Ale patrzcie na ten kolor w ogóle wody, nie? Nie no, no w kamerze tego na pewno nie widać, ale jest przecudnie. Naprawdę przecudnie. No a tu koledzy, koledzy wici. <laughs>
<laughs> Wicia skraca tutaj dystanse, e, łamie bariery i te językowe, kulturowe i wiekowe. Naprawdę wspaniała kobieta, złota, złota dziewczyna.
Nie ma żadnych barier.
I, i co, tu sobie ktoś lata latawcem, a tam jest spocik na kajta, widzę. Zresztą widać, że tam jest taka mega jasna woda, czyli jest pewnie płytko. Nie? Tak, tak mi się wydaje.
Tak, bardzo fajny spocik. Trzeba się tam wybrać.
No za chwilę, za chwilę tam się przejdziemy, zobaczymy, ile kosztują lekcje, czy tam możliwość pokajtowania, ale słyszałem, że naprawdę jest mega drogo. Mimo że chciałbym bardzo spróbować kitesurfingu, no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No jeszcze tutaj chwilę mamy zostać, więc no, no zobaczymy. No i co, no i u nas cały czas odpływ. Trzeba uważać na te tak zwane sea urchins, na jeżowce, ale może gdzieś tam dalej jak pójdziemy, to uda nam się złapać, e, może uda nam się złapać jakieś rozgwiazdy tym razem tutaj, chociaż, chociaż nie wiem. No i patrzcie, jak to pięknie wygląda. Kurczę, pieczone, naprawdę. Odpływ to jest coś pięknego, naprawdę. Można sobie tam daleko iść. Tutaj widać ptactwo e, wodno-powietrzno-lądowe, którym, przypominam, nie karmi się chlebem, <laughs> tylko ziarnem, specjalną paszą dla takiego właśnie ptactwa. Ptactwo nie takie, co by nie było.
Ciekawa ciekawostka na ten temat.
Na temat ptactwa. O, takie fajne wyjątki tutaj mogą być, czy nie mogą być. Tak sobie idziemy, bo możemy, odpoczywamy. Tam ktoś nam macha, czy nie macha. Dzieciaki tutaj w przedszkole, Wici idzie za nami. Chillujemy sobie, ale naprawdę te kolory są przecudne. Patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Jest naprawdę prze, prze wspaniale. No. Wow, no dobra, może się powtarzam, ale jest naprawdę przepięknie. Jest idealny czas, idealna godzina, idealne słońce. Idealna pora tak naprawdę. Patrzcie, jak ta woda wygląda. To, to, to jest coś niemożliwego. I te ptaki sobie tutaj łowią, tak sobie lecą, lecą, tam szybują. Nagle poch! Pikują w stronę wody i łapią jakieś tam ryby czy innego rodzaju skorupiaki. Ale fajne. Co, Wicia, jak ci się podoba? Podoba się, Wicia? Wiem, że nie to co plaża w Jelitkowie, ale...
Może być.
Ale chyba może być, prawda? Kurczę, trochę się głębiej robi. Ale dobrze, że mamy PocketSulu, to szybko wyschnął. Oczywiście serdecznie pozdrawiam. Zapraszam do linków w opisie PocketSulu. Tam będzie wszystko.
Również tam.
Są damskie wersje również, tak, tak, tak. Są męskie, damskie. Oczywiście hasło fit on trip na zniżkę. pięćdziesiąt ziko, e, zniżki na Fiton Tripowe te czarne i tam chyba trzydzieści procent na, e, na każde inne na hasło fit on trip, moi drodzy, więc, więc co, no warto, warto, warto. Tak idziemy, idziemy, idziemy i dochodzimy do, do wyspy. Do wyspy, która została stworzona przez naturę podczas odpływu. Jest to nieprawdaż bardzo, ale to bardzo instagramowe miejsce. Piękne zdjęcia tu mogą wyjść. Tam widzę, że są chyba pułapki rozstawione na langusty. Eee, no ale kurczę blade, no chodźcie tu ze mną. Patrzcie w ogóle, co to w ogóle, co to w ogóle ma znaczyć. Świetnie. To meduza tam leży. Czy patrzcie, patrzcie, czekajcie, patrzcie, patrzcie na to. Kawał porządnej meduzy. Przynajmniej tak to wygląda jak meduza. No takie... No, trzeba uważać, kurczę. Jest wariatka. Patrzcie na tą meduzę. Taka... Taka martwa trochę, no ale no meduza nie taka, co by nie była, lepiej na to nie nadepnąć. No dobra, no ja właśnie skończyłem nagrywać dla was trening na następny dzień. Tymczasem patrzcie się, gdzie mieszkamy. Tu mamy Tomek. Tam poszli sobie nasi sąsiedzi. E, tu mamy plażę. A tu mamy wejście do domku. <laughs> Jest Wicia. Wicia wita na tarasie. Jezus Maria, ale naprawdę czuję się strasznie dziwnie. Witamy, witamy. Tu mamy łóżka, jakbyśmy chcieli. Tutaj mamy takie jedno łóżko, drugie łóżko, jakbyśmy się mieli e, pokłócić. A do tego tutaj nie jest, e, nie jest daleko.
Nie planujesz chyba nic takiego.
<laughs> Nie no, ja wiesz, że ja raczej nie planuję. I łazieneczka, bieżąca woda, jest prysznic, e, jest, e, jest tutaj ficiu, fit on trip, kaloryfer, wiecie, te sprawy. Fajnie by było, jakby był. E, mamy wiatrak, nie ma klimy, ale jest wiatrak.
No, też mi się wydaje, że wiatrak jednak jest lepszy, bo jak była ostatnio klima, to albo było za zimno, albo było za ciepło, była ten... No i wiatrak nawet działa. Także, kurde, no patrzcie w ogóle na to, gdzie mieszkamy. No dobra, no ja kończę chyba ten odcinek. My idziemy sobie e, podziałać tam dalej, poodpoczywać. E, może to dzisiaj jeszcze nagram, może nie, ale chciałbym wam serdecznie podziękować, bo tak naprawdę dzięki wam tutaj jestem. E, dzięki Tomkowi, także serdecznie ci, Tomek, dziękuję w ogóle za możliwość, że tutaj możemy być. Wszystkim wspierającym również dziękuję, bo to tak naprawdę no, no to robimy wspólnie, ta podróż jest wspólna. To, co oglądacie, to jest po prostu no dzięki wam się dzieje, także jesteście naprawdę wspaniali, że oglądacie reklamy, że gdzieś tam wspieracie mnie na tych wszystkich możliwych por- e, portalach, platformach i kontach. E, no to jest niesamowite. No zobaczymy, jak się odnajdę w luksusie, bo jednak wiecie, w jaki sposób ja podróżuję. E, mam nadzieję, że Wici też się podoba. E, I co, no, no wychodzę z domu, wiecie, o co chodzi. I, i widzę odpływ, nie? <laughs> No prześlicznie jest, naprawdę prześlicznie. E, więc siadam pewnie zaraz do montażu, idziemy się okąpać, idziemy coś zjeść i, i tyle, nie? Mam nadzieję, że będę zrobił jakiegoś live'a niedługo, e, więc się zobaczymy jak najszybciej. No, to co? Do zobaczenia!